Ostatnia trójka bossów, trzech jeźdźców apokalipsy, gdyż czwarty poszedł po mleko i nie wrócił. Teraz musi być trudno i skomplikowanie. Nie no kurwa świruję, to są trzy mechaniki na krzyż, mordo. Jak dostajecie duże czerwone kółko, to zostawiacie obok rajdu, gdyż pojawi się z tego ogień i teraz uwaga pojebane, ogień rośnie, więc należy do niego wejść i wysołkować, by zniknął. Sołkowanie ognia nakłada wam staki, dwadzieścia pięć staków to śmierć, dwadzieścia cztery staki to chillera. Sołkujecie ogień, bo sam was kurwa podpalę. Zostawienie go koło ręczy melee ułatwi sprawę. Czasem boss krzyknie, robiąc damage i zaczną spadać na ziemię takie małe kółeczka. Należy w nie wejść po jednej osobie, bo inaczej wyrośnie z tego milion ognia. Wejście zostawia debuff na minutę, więc nie wchodzicie w każdy, tylko się podzielicie. Starczy dla każdego. Wiecie, co robią abilitki składające się z jakiegoś gówna i stomp? To samo co te z Wings, czyli odpychają. Odpychanie jest dość mocne, więc trzymacie bossa koło krawędzi. Breath to jakiś cone, nawet nie chce mi się wycinać tooltipa do tego skilla, bo to już koniec tego bossa. Zostaw suba, łapę w górę i zapraszam zaraz na Echo of Neltharion, bo dopiero tam zaczyna się prawdziwy raid. Siemano.